You can't touch this. You can't touch this. You can't touch.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich tam zgromadzonych na, fina- na finale Tydnia Kultury Śląskiej. Witamy nasza szanowną dyrekcja, wszystkich rektorów, no i was, frelki i karlusy z naszego familoka przy ulicy Glinianej dwa.
Przede wszystkim witamy naszego szanownego gościa, artystę kabaretu Rak, pana Grzegorza Poloczka.
Co to znaczy być Ślązakiem w dwudziestym pierwszym wieku? Ślązak dwudziestego pierwszego wieku to jest taki ktoś, kto przede wszystkim nie zapiera się już, że jest Ślązakiem. Chce czegoś więcej dowiedzieć się o Śląsku, dba również o to, aby o śląskiej kulturze dowiedzieli się inni. Bez względu na miejsce pracy, wyjazdy zagraniczne, stara się widzieć Śląsk jako piękny. Celem Dni Kultury Śląskiej w naszej szkole było przypomnienie Wam sylwetki naszego patrona Stanisława Ligonia, ale przede wszystkim ukazanie piękna śląskiej gwary, tradycji naszego regionu, takich jak tańce i pieśni ludowe oraz tradycyjne dania śląskiej kuchni.
Teraz czas na podsumowanie Tydnia Kultury Śląskiej. Pokażemy wam tutaj najfajniejsze występy naszych szkolorzy, a ci, co, a ci, którzy byli najlepsi, dostaną nagrody.
No to zaczynamy od Ciaproka.
Ty, dziołcha!
Co to jest ciaprok?
Ty, dziołcha, już tydzień kultury minął, a ty dalej nie wiesz, co to jest ciaprok.
Ciaprok to jest tako gryfno dziołcha z Podlasa, co miała ciotka Grejta z Rajchu, a na dysku poznała Gienka. Zresztą sami zobaczcie.
Gdzie stoi kwiatek? Żaby w sadzawce rozpaliły ogień, a srebrny księżyc pozapalał gwiazdy. No i co? Też tak siedzicie i tak...
Skądś to znam?
No o czym, o czym jest ta piosenka? Że konie zielone, przepraszam, tam jest zielone, nie szalone. Zielone przebiegły galopem. To powiedzcie mi, co jest z tymi koniami? Co z nimi jest?
Było niedobrze.
Ale widzisz, jest, ale do, dobry, do dobrych wniosków dochodzisz.
A najadły się kwiatków i nie wyżygały.
Mogło im być niedobrze, bo zielone, konie zielone. Czyli nażarły się czegoś i przebiegły galopem.
A towar był za dobry.
Czyli nażarły się, odpaliło im. Nie, bo konie mogą nie wiedzieć, co jedzą. Mogą nie wiedzieć. Słuchajcie, ja widział grupa młodzieży, jak śleciał pierwszy śnieg, wciągali go do nosa. To jest, to jest możliwe. To nie są żarty, słuchajcie, to jest... Jak rodzice w domu nie nauczą, dziecko nie wie, pierwsze, pierwsze białe coś i może oszaleć.
I te konie się nażarły czegoś, przebiegają galopem i co się dzieje? Ja się zgodzę, że mogły konie się czegoś nażreć. Dobra, jedne zeżar, to reszta widziała, zeżarli, zgubieli, bo to byle co rośnie. Jakieś grzybki czy coś między tym i tym. I one przeleciały galopem i co się dzieje? Słuchajcie, spod ich kopyt wytryskają kwiaty. Jak ja widział western w telewizorze kiedyś, a konie leciały, słuchajcie, tam były tumany kurzu, tam nie było widać, wiele tych koni w ogóle leci. A tu się poeta wymyślił, że one lecą i one wytryskają im spod kopyt kwiaty, czyli one lecą, co dźwigają kopytko, to storczyk, goździk, śnie, ten, fiołek. Normalnie kwiaciarnię za sobą zostawiają te konie. Lecą te konie jak głupie, kurde, takie zielone, oszalałe, te oczy mają tak przewrócone do góry i lecą i te kwiatki za nimi, a obok w sadzawce żaby rozpaliły ogień w tym samym czasie. No ale powiedzcie, że to jest normalne, no. Żaby grillują, no. No tak, tak, no, no, tak musiało być. Żaby się pojechały do Reala, bo były grille w promocji. Se kupiły cztery worki holzkohli i grillują tam, no. Zapałki i tymi racicami mokrymi te sztrachecle szkiertają i wusztliki i jadą. I te konie zielone, i te żaby ich grillują, i te kwiotki, a w tym samym czasie jakby nigdy nic na, na niebie srebrny księżyc pozapładniał gwiazdy. Pozapalał, pozapalał, pozapalał. To jest bez sensu. To jest bez sensu.
Some folks are born made to wave the flag.